Późno już. No ale to co, że późno? Jak się chce coś osiągnąć, to późno to mi wcale nie przeszkadza. Ani za wcześnie nigdy nie jest. Także proszę potraktować te kłopoty z tabliczką mnożenia jak grypę albo jakąś anginę. I proszę ćwiczyć 3 razy dziennie, najlepiej rano, po obiedzie i wieczorem. Wystarczy 10 minut. Wystarczy 10 minut te karteczki przerzucić, przerzucić, jedne na prawo, drugie na lewo, potem króciutka powtórka. Za 2 tygodnie te kłopoty z tabliczką mnożenia to odejdą jak zły sen. I będziemy mogli zacząć uczyć się ułamków.